Jak wyregulować ręczny Astra trójka. Wyciągamy to. Tutaj mamy złącze O B D od razu. Wyciągamy tą skórkę. Mieszek, czy jak to tam ktoś nazywa. Spuszczamy ręczny. Wbijamy jedynkę. I takim kluczem musi być głęboka dziesiątka. I tu mamy śrubę. Jeszcze na niej taki kapturek jest. Pewnie już w większości egzemplarzy nie będzie go. I nakładamy dziesiątkę. No i dokręcamy w prawo, to naciągamy ręczny. Tu już akurat jest, jest dobrze, troszkę tylko jeszcze chciałem podciągnąć. No i sprawdzamy sobie tam siłę naciągu. I składamy to z powrotem i mamy ręczny naciągnięty.